Wyobraź sobie świat, gdzie panuje wieczna ciemność, ciśnienie jest tysiące razy większe niż na powierzchni, a życie przybiera formy, które wydają się pochodzić z innej planety. To głębiny oceanów, ostatni niezbadany frontier na Ziemi. W tym filmie zanurzymy się w najgłębsze miejsca na naszej planecie, takie jak Rów Mariański, by odkryć, co kryje się w tych mrocznych otchłaniach, od niezwykłych stworzeń, które przetrwały w ekstremalnych warunkach, po tajemnice geologiczne, które wciąż czekają na rozwiązanie. To podróż w głąb oceanów, gdzie nauka spotyka się z science fiction. Co kryje się w najgłębszych partiach oceanów, gdzie światło nigdy nie dociera? Rów Mariański, najgłębsze miejsce na Ziemi. Historia odkrycia Rowu Mariańskiego i pierwszych ekspedycji. Jak wygląda dno Rowu Mariańskiego? Opis ChallengerDeep, najgłębszego punktu na Ziemi, technologie, które umożliwiają eksplorację tych głębin, batyskafy, roboty podwodne, życie w ekstremalnych warunkach, niezwykłe StworzeniaGłębinowe, ryby głębinowe, kałamarnice, olbrzymie krewetki ekstremofile. Jak organizmy przystosowały się do życia pod ogromnym ciśnieniem i w całkowitej ciemności? Bioluminescencja, światło życia w oceanicznych głębinach, geologiczne tajemnice głębin podwodne, wulkany, gorące źródła i hydrotermalne kominy. Jak głębiny oceanów wpływają na klimat i tektonikę Ziemi? Niezbadane zasoby mineralne ukryte na dnie oceanów, wyzwania eksploracji. Dlaczego tylko 5% oceanów zostało zbadanych? Historia nieudanych i udanych ekspedycji głębinowych. Przyszłość technologii, które pozwolą nam zbadać więcej. Refleksja na temat znaczenia oceanów dla życia na Ziemi. Ile jeszcze tajemnic skrywają głębiny oceanów? Koniec.